Mimo że wygląda to jak środek zimy, to czuć już wiosnę w powietrzu. Niebawem pełnia sezonu ogrodniczego, a razem z nim zmora wielu ogrodników – ślimaki. Niszczą twoje rozsady, dziesiątkują duże rośliny, są dosłownie wszędzie. Ja od 2 lat nie mam tego problemu, bo zaprosiłem do mojego warzywnika kaczki biegusy i dzielna drużyna kaczorów świetnie sobie radzi ze ślimakami, szczególnie z tymi bezskorupkowymi. Po lecie przyjdzie jednak zima i warto już teraz wiosną, kupując kaczki biegusy, zastanowić się, jakie warunki zapewnimy im w tym trudnym dla nich okresie. Dziś opowiem o tym, jak biegusy zabezpieczyć, jak zapewnić im odpowiednie schronienie, jak je karmić zimą, jak dbać o ich zdrowie. Pokażę też, jak znoszą towarzystwo innych zwierząt i podzielę się fascynującym ewolucyjnym dostosowaniem kaczek do życia w zimnej wodzie czy wręcz na śniegu. Zapraszam na film. Kaczki biegusy to nieocenieni pomocnicy w małym gospodarstwie, ale nawet jeśli masz tylko kawałek warzywnika, to również wiesz, jak dużym problemem mogą być ślimaki. Mówi się, że nie masz za dużo ślimaków, tylko masz za mało kaczek i rzeczywiście coś w tym jest. Gdy tylko wprowadzimy do naszego ogrodu kaczki biegusy, no to potrafią one utrzymać populację ślimaków mocno, mocno pod kontrolą i w naszym przypadku można powiedzieć, że poza niewielkimi przypadkami, na przykład opieką nad sadzonkami we wczesnym etapie wzrostu, to problemu ślimaków w zasadzie nie ma. Nakręciłem szczegółowy film o tym, jak sprawdzają się biegusy w ogrodzie. Miniaturkę znajdziesz na końcu tego materiału, ale często pytacie w komentarzach, co z biegusami zimą. No i dzisiaj chciałem o tym parę słów opowiedzieć. Schronienie. Zima to przede wszystkim mróz, śnieg, warunki niekorzystne dla poszukiwania ślimaków i innego pożywienia. No więc musimy nasze bieguski przede wszystkim schować gdzieś. W naszym przypadku jest o tyle wygodniej, że mamy również alpaki, więc biegusy mieszkają razem z alpakami w takiej jednej małej stajence.
Karol. I jest to świetne rozwiązanie nie tylko ze względu na zapewnienie schronienia, ale również towarzystwa i bezpieczeństwa, o czym za chwilkę opowiem. Nie potrzebujemy jakiegoś wielkiego, wyjątkowego miejsca, żeby nasze biegusy dobrze przezimowały. Muszą mieć ochronę przed warunkami atmosferycznymi, więc oczywiście jeśli to jest zamknięte pomieszczenie, to najlepiej, szczególnie jeśli również mówimy o drapieżnikach. Biegusy lubią, to ptaki wodne, więc lubią tę wodę rozchlapywać wszędzie, jedzenie rozchlapywać. Ich odchody również są wszędzie, więc trzeba zapewniać świeżą ściółkę, tak żebyśmy mieli zawsze czysto. U nas kaczki mają cały dzień otwarte drzwi, więc mogą sobie dowolnie wychodzić na zewnątrz, na śnieg, jeśli jest pełno śniegu, albo tak jak teraz, kiedy już trawa wystaje i sobie cały czas grzebią pod liśćmi, szukają jakichś pędraków, jakiegoś białka. Mają inne zwyczaje niż alpaki. Alpaki to w zasadzie cały dzień spędzają na zewnątrz, uwielbiają być na powietrzu. Na tę werandę mówimy ciechocinek. Alpaki uwielbiają spędzać tam całe dnie. Deszcz na nie nie pada, świeże powietrze, sianko. Nawet nie chce im się wstawać, żeby coś zjeść.
Czasem trudno je zagonić na noc do zagrody, a kaczki sporadycznie wychodzą na zewnątrz. Zauważyłem, że wolą spędzać czas właśnie w zagrodzie. Nie wiem, czy to jest kwestia temperatury, czy bezpieczeństwa, czy wszystkiego naraz, no ale w każdym razie ich głównym miejscem przebywania w zimie to jest właśnie ta oto zagródka. Zdrowie i higiena. Kaczki biegusy nie są bardzo wymagające. Jeśli mają dostęp do wody, bieżący dostęp do wody jest bardzo ważny. Jeśli mają jedzenie pełnowartościowe i trochę możliwości ruchu, odrobinę słońca, no to ich zdrowie jest dobre. Nawet jeden z naszych kaczorów, którego nazwałem Wiktor, przez całe lato był w bardzo kiepskim stanie. No, myślałem, że nie przeżyje, a przez zimę doszedł do siebie i w tej chwili trudno rozpoznać, który z nich był tak bardzo schorowany. Bezpieczeństwo. Ważnym elementem dbałości o kaczki i ogólnie o drób jest zabezpieczenie przed drapieżnikami. W przypadku biegusów no to lis jest głównym niebezpieczeństwem, ale myślę, że również ptaki drapieżne mogą zagrażać. U nas świetnie sprawdza się współpraca kaczek i wspólne mieszkanie razem z alpakami. Alpaki są dużymi stworzeniami i myślę, że dla lisa no, przypominają pewnie z wielkości psy. Na szczęście odpukać na razie żaden lis tutaj jeszcze nie wpadł, mimo że drzwi są cały czas otwarte, więc alpaki są świetnym patrolem i pilnują naszych kaczek. Ale widać, że ta relacja w dwie strony jest pozytywna. Zwierzęta lubią swoje towarzystwo, alpaki są bardzo ciekawskie i często łażą za kaczkami. Również kaczki bez problemu mieszkają razem z alpakami. Nawet czasami zdarza się, sprawiają wrażenie, jakby dominowały alpaki. Alpaki gdzieś tam są z boku, w kąciku w nocy skulone, a kaczki zajmują cały środek zagrody. Żywienie biegusów zimą. W lecie biegusy są niemal bezobsługowe. Gdy tylko już jest sezon na ślimaki, to stanowią one, myślę, że z 90% diety biegusów. Bardzo rzadko skubią jakąś zieleninę. Praktycznie nie mieliśmy żadnych problemów z niszczeniem upraw, gdy tylko był urodzaj ślimaków. No, w zimie oczywiście jest całkowicie inaczej. Gdy tutaj ogród jest przykryty śniegiem, to nie ma dostępu do żadnych żyjątek, które biegusy mogą zjeść, więc karmimy je. Głównym ich pożywieniem jest taka gotowa mieszanka paszowa.
Można karmić biegusy zbożami, czy to śrutowanymi, czy rozmoczonymi. Też ludzie gotują warzywa, można dawać trochę zieleniny. U nas przez to, że mieszkają razem z alpakami, to po pierwsze mają cały czas dostęp do siana i widać, że skubią sobie te suche końcówki, są tam nasiona, są tam suche kawałki trawy, więc jest to dla nich, myślę, że istotne pożywienie. I również biegusy polują na wszelkie resztki, które spadną ze żłobów alpakowych. Widać, że są dobrze dożywione, są zdrowe. Często wieczorem przychodzę i w miseczce jeszcze jest ich porcja paszy, także raczej są przejedzone. Mimo że pasza, taka specjalistyczna pasza dla kaczek, ona jest bardzo podobna w składzie do paszy dla kur. Mimo że ona zawiera nawet zwierzęce tłuszcze, no to zauważyłem, że alpaki, szczególnie Karol, bardzo chętnie podjadają tę paszę, więc musiałem zbudować taki tajny paśnik, do którego wciskają się tylko kaczki, a do których alpaki nie mają dostępu. W zeszłym roku popełniłem błąd, bo kaczki poszły do ogrodu dość późno. W tym roku, gdy tylko już będą odpowiednie warunki, gdy tylko śnieg już tak na trwałe zejdzie, to przeniosę kaczki stąd do ich miejsca docelowego, tak żeby już jak najwcześniej w sezonie zaczęły zajadać się ślimakami. Jest jeszcze jeden ważny aspekt, dla którego podoba mi się to, że hodujemy i alpaki, i mamy kaczki, które mieszkają cały rok i pracują w ogrodzie. To jest to, że to jest taki rodzaj działalności, w którym nie mamy konieczności, nie ma potrzeby, żeby zabijać te zwierzęta gospodarskie. To jest trudna sprawa, trudne przeżycie, szczególnie jeśli robi się to samodzielnie. Także bardzo się cieszę, że znaleźliśmy taką formułę, że mamy zwierzęta, które z jednej strony stanowią takie świetne wzbogacenie gospodarstwa. Bardzo przyjemnie jest przebywać w ich towarzystwie. No a poza tym dokładają się, pomagają nam w pracach. Alpaki pomagają w alpakoterapii. Mamy sporo odwiedzających, którzy przychodzą, mogą sobie nakarmić alpaki, posłuchać o ich życiu, poprzebywać z nimi. No a bez kaczek w zasadzie uprawa ogrodu byłaby bardzo trudna w dobie tych agresywnych, wszędobylskich ślimaków. Pytacie też, skąd zdobyć biegusy. Nie mam w tym zakresie zbyt dużego doświadczenia, po prostu rozglądam się na grupach na Facebooku, na grupach tematycznych, no i kontaktuję się z hodowcami w mojej okolicy, odwiedzam ich. W ten sposób dotarłem do fajnych ludzi, od których kupiłem te kaczki. Jestem z nich bardzo, bardzo zadowolony. Mówię kaczki, ale są to kaczory, te trzy to są kaczory. Można to rozpoznać po tym zawiniętym piórku.
Chciałbym w tym roku powiększyć stado o kaczki, także może poza zbieraniem ślimaków będziemy jeszcze mieć pyszne jajka. Jeszcze taka ciekawostka na temat kaczek. Potrafią one chodzić po lodzie, potrafią chodzić po śniegu, pływać w lodowatej wodzie. Można się zastanawiać, jak sobie radzą z niską temperaturą. Okazuje się, że mają bardzo zmyślny układ krążenia w nogach i żyły oraz tętnice w nodze tworzą taki wymiennik ciepła, który z jednej strony powoduje, że ciepła krew od serca w kierunku nóg schładza się i dociera już chłodniejsza, a ta chłodna od nóg, która płynie do organizmu, ogrzewa się, także tak jakby są dwa, można powiedzieć, dwa takie obiegi temperaturowe. Chłodniejsze przy lodzie, przy ziemi i cieplejszy w kierunku ciała, co oznacza, że nie ma takich dużych różnic temperatur, ciało się tak bardzo nie wychładza i dzięki temu wspaniałemu mechanizmowi kaczki tracą tylko kilka procent ciepła, stąpając po lodzie czy będąc w lodowatej wodzie. Przyroda jest niesamowita i trudno mi się zgodzić, że to wszystko jest dziełem przypadku, losowych mutacji. Widać tutaj dużą, dużą inteligencję. Zachęcam Cię do hodowli zwierząt, przede wszystkim drobiu. To jest proste, dużo prostsze niż się wydaje. Mamy sporo takich barier mentalnych, że wymaga to ogromnej ilości pracy, że zwierzęta śmierdzą. Jeśli o zwierzęta odpowiednio zadbamy, jeśli mają dobre warunki, to ani nie są uciążliwe w hodowli, ani nie ma żadnych wielkich uciążliwości związanych z zapachem. Spotykam się też z komentarzami, że biegusy strasznie brudzą i cały ogród będzie zafajdany, no ale to wszystko zależy od ilości kaczek na powiedzmy metr kwadratowy czy ar. U nas 3 kaczki patrolują czteroarowy warzywnik i można powiedzieć, że nie ma śladu. Z wyjątkiem miejsca przy samym kaczniku, to w zasadzie w warzywniku nie zauważyłbyś, nie zauważyłabyś, że mieszkają non-stop kaczki biegusy. Jeszcze końcówka zimy i to świetny czas, żeby zaplanować hodowlę, maleńką hodowlę drobiu albo właśnie biegusów pod kątem opieki nad warzywnikiem, albo kur, które są no niezwykle cennym składnikiem nawet takiego podmiejskiego ogrodu. Możemy mieć wspaniałe jajka, niedużą ilością pracy, nieporównywalne jakościowo jedzenie z tym, które jest produkowane przemysłowo. Film o tym, jak biegusy sprawdzają się w ochronie Twojego warzywnika przed ślimakami tutaj, a wartościowe filmy o hodowli kur, gęsi i innego drobiu tutaj.